W tym zadaniu nauczymy się szkicować wykresy funkcji kwadratowych, korzystając z przesuwania wykresu podstawowego o pewien wektor. W prawo, w lewo, w górę, w dół. Zaraz zobaczymy. Na początek narysujmy wykres funkcji g od x. To będzie dużo prostsza funkcja niż f od x, to znaczy wyjmiemy sobie z funkcji f od x współczynnik a, x i tą potęgę. I teraz wstawmy w miejsce x, załóżmy, a, załóżmy zero, jedynkę oraz, oraz dwójkę. Więc zobacz, wstawiam te trzy liczby do wzoru funkcji. Najpierw przepisuję sobie dwójkę ze wzoru, znak mnożenia. Teraz w miejsce x wstawiam zero, jeden, dwa i podnoszę każdą z tych liczb do potęgi drugiej. Moglibyśmy oczywiście tutaj tworzyć tabelkę, a moim zdaniem ten sposób jest fajniejszy, bo mniejszy, mniejsza szansa na pomyłkę, bo nie liczymy w pamięci, tylko ładnie sobie rozpisujemy te działania. To tak, tutaj mamy dwa razy zero, bo zero do kwadratu to zero. Następnie dwa razy jeden, bo jeden do kwadratu to jeden. dwa razy dwa do kwadratu to jest dwa razy cztery. dwa razy zero to zero, dwa razy jeden to dwa i dwa razy cztery to osiem. I teraz odczytujemy współrzędne punktów, które będziemy zaznaczali w układzie współrzędnych. Punkt o współrzędnych zero, zero, czyli patrz, tu jest x, tu jest y. Następnie punkt o współrzędnych jeden, dwa i punkt o współrzędnych dwa, osiem. Te trzy punkty zaznaczamy w układzie współrzędnych. Punkt zero, zero, punkt jeden, dwa i punkt dwa, osiem. Następnie te punkty odbijamy symetrycznie na drugą stronę osi Y. Tutaj oraz tutaj. I przez te punkty rysujemy parabolę. Tak jak ją widzimy tu na rysunku. O, taką parabolę, mniej więcej. Teraz, jeżeli mamy już wykres funkcji g od x równa się dwa x kwadrat, to taki wykres należy przesunąć o pewien wektor. I ten wektor ukrywa się we wzorze funkcji f od x. E, zobaczmy. Ja tutaj pod spodem zapiszę jeszcze o taki fajny wzór, według którego możemy z łatwością określić współrzędne wektora przesunięcia. W tym wzorze P oraz Q to są właśnie współrzędne wektora przesunięcia. Ten wzór znajdziesz w tablicach maturalnych, więc spokojnie można go poszukać i można z niego korzystać. I teraz zobacz. Literce P odpowiada jedynka. Literce Q odpowiada minus czwórka. I patrz, co ja zapiszę.
Zapisałem współrzędne wektora przesunięcia jeden i minus cztery i w wyniku zastosowania takiego wektora otrzymamy wykres funkcji o wzorze funkcji f od x. Ja już tutaj celowo tak zapisałem y to się równa f od x, tak? Czyli każda wartość, która będzie powstawała w tej funkcji, powstaje w oparciu o wzór funkcji f od x. Po prostu skrótem to zapisałem. I teraz zobacz. Jeżeli mamy punkt o współrzędnych zero, zero, to ten punkt należy teraz przesuwać, przesunąć o jedną jednostkę w prawo i cztery w dół. I tutaj lądujemy, w tym miejscu. Następnie bierzemy ten punkt i przesuwamy go o jedną jednostkę w prawo i cztery w dół. I tutaj lądujemy. Trzeci punkt, jeden w prawo, cztery w dół, tutaj lądujemy. No i super. Przez ten punkt przechodzi oś symetrii paraboli. To oznacza, że każdy z tych punktów, które zaznaczyliśmy, możemy teraz odbić względem tej prostej i dzięki temu szybciej narysujemy wykres. I zobacz. Zaznaczamy te punkty i wykres funkcji gotowy. No więc tak to będzie wyglądało w tym zadaniu. Ja sobie jeszcze zaznaczę, że wykres funkcji g od x namalowałem tym kolorem, a f od x namalowałem tym kolorem. Ok, w rozwiązaniu mamy jeszcze podać zbiór wartości. Podaj zbiór wartości. Pamiętajmy, że zbiór wartości odnosi się do osi y. Tu jest oś y, więc zobaczmy, jaką minimalną wartość przyjmuje funkcja f od x. Minimalna wartość to jest minus cztery. No i minus, od minus czwórki, jak idziemy w górę, już nie ma tutaj żadnych kółeczek niezamalowanych i tak dalej, i tak dalej. Tylko widzimy, że wszystkie wartości dążą do nieskończoności. I taki zbiór wartości zapiszemy. Zbiór wartości funkcji f. To się równa i będzie to przedział od minus czwórki. Przedział jest domknięty, domknięty, ponieważ y równy minus cztery należy do wykresu funkcji i do nieskończoności. Mam nadzieję, że film Wam się spodobał, że jest dla Was przydatny. Za chwilkę będą odcinki z kolejnymi przykładami, a teraz, jeśli możesz, to subskrybuj, udostępniaj, gdzie tylko się da i idziemy dalej w kolejne przykłady. Pa, pa!